ASP kształci twórców, którzy zajmują się ogólnie sztuką, choć mają oczywiście kierunki już takie ściśle użytkowe i to od dawna, jak na przykład formy przemysłowe. Ale generalnie tam jest taki nacisk, moim zdaniem, na tym, żeby twórca był niezależny i tworzył nie pod brief. Natomiast my jesteśmy bardziej skupieni na tym, żeby tworzyć, żeby kształcić twórców w branży użytkowej, w sztuce użytkowej, gdzie on musi się posługiwać briefem, świadczy pewne usługi właśnie dla klientów, więc to jest taki bardziej praktyczny wymiar tego artysty, który staramy się <clears throat> właśnie, żebyśmy byli mocno osadzeni w realiach rynku. Nasza kadra jest głównie złożona z praktyków, którzy już na tym rynku zdobyli swoje doświadczenie i wiedzą, jak to przekazać studentom.